Cześć, witam was bardzo serdecznie, to kolejny film na moim kanale. Jest dzisiaj ze mną moja siostra Aga.
Cześć i bardzo długo mnie nie było już na kanale odcinka.
No może aż tak długo nie.
No ale już dawno nie było. Miesiąc temu.
Słuchajcie, jesteśmy w Brawlu. Zapraszam tutaj Agatkę. Słuchajcie, pewnie się zastanawiacie, jakim cudem już mam 90 pucharków. Bo grałem z moim kolegą chwilę, bo wiecie, te początki są nudne, Tanita.
Ja mam 66.
Ale mam dla was mały opening, dwie skrzynki, tak? I kolta sobie otworzymy. Mam jeszcze tutaj starcie odblokowałem.
Ja też już mam kolta.
Teraz już będzie troszkę ciekawiej, bo wiadomo, że
Już nie ma.
te początki są nudne do tej nity na przykład.
Dobra, kolejne.
Teraz duża skrzynka, uwaga. No niestety. Do nity jest dużo punktów. No i jeszcze Colt już odblokowany.
Ja teraz ogólnie w karnecie będę miała białego.
Time for trouble.
Czekaj. Gram duo.
Tak, gramy duo. I tak, ja tutaj sobie zagram, myślę, że Nito jeszcze raz ulepszoną, bo naprawdę tutaj
A ja muszę wybrać. Nie wiem, czy Colta.
mam naprawdę ją ulepszoną dosyć dobrze.
Dobra. Ja teraz wezmę Colta.
Teraz już tutaj będziemy sobie grać już teraz te wszystkie filmy raczej, bo już tutaj jest, no, ciekawiej się robi, już będzie ból niedługo, misje będą odblokowane, Jessie, no i potem wiadomo Dynamike, Brockit, w ogóle już to wszystko tam odblokowane będzie.
Pomów. Jessie. Dobra, no to zaczynamy.
Dlatego zaczynamy grę oczywiście duo, bo gramy w dwójkę, no to duo najlepiej. No, chyba że te tryby trzyosobowe, ale ja mam tylko jeden, ja mam tylko więcej mocy trzyosobowe.
Dobra, rozdzielmy się.
Nie, lepiej nie, ty idź po tamtą skrzynkę, ja potem. Tam z tyłu taka była, za mną jest. No, o, tutaj.
Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo ja tak głośno nie mówię.
Dobrze.
Nie wiem, czy to zrobię. Będzie za 10 sekund.
Tylko nie muszę. Muszę nie. Nie.
Dobra.
Szybko.
Dobra,
O, tak. Coś chyba laga jakiegoś.
Jest.
Dobra. Pierwszy, trochę się uleczył. Idź tamtą, ty idź drugą stronę. Dobra.
Widział postaci już?
No musimy wygrać, musimy wygrać. Słuchajcie, jest tutaj...
Ja mam ulta w razie co?
Jest tutaj wielkie starcie, mamy dużo cubów.
Ult, ult, ult.
Dobrze, to jest ta Rosa, tak?
Nie?
Po co ona tego łóżka bije? Dobra. Bardzo łatwa wygrana. 9 puchareczków. Klikasz zagraj ponownie.
No dobra.
A, nie ma, okej. Jednego pucharka do 100 mi brakuje. Jak będzie 100 pucharków, to już coś jest, coś jest.
Co? A ja mam dopiero 75.
Jeszcze Coltem nie grałem.
Zmieniam postać na Poco.
To ty weź sobie ulepsz go, ulepsz go.
Będę...
Zanim jeszcze ten, bo ważne jest to ulepszanie.
Dobra. Ten.
Wybierz go, no. To ja Coltem jadę.
Będę ten leczyć.
Ja jadę Coltem.
To zaczynajmy.
Dobra,
Brawo, dzisiaj dopiero zagraliśmy.
ty idź po tamtą. Tak, dzisiaj nagrałem właśnie ten filmik Wielki Powrót. Co bardzo, bardzo mi się fajnie wyszło, mi się wydaje.
No i najlepsze, moje ulubione wspomnienie to jest to Bibi.
Kiełek, kiełek i big box, i big box.
No, tak, Bibi.
Ten to było coś naprawdę fajnego. Dawaj tego poku, dawaj go! Dawaj tego będzie. Zmarnowałem ulta. No nie, jest. Trzeba uciekać.
Ja zostałem właśnie.
Dobra. Dawaj siódemkę, dawaj siódemkę. No nie! Uciekaj, uciekaj stąd, uciekaj stąd. Szybko, ulecz się. Nie, jestem silny, nie lecz się, nie. Uciekaj, uciekaj. Kurczę, nie będę miał cube'ów, szkoda. No tutaj poczekaj na mnie, zakręć się, zakręć się tutaj trochę. Zakręć się po prostu, zakręć się. No. Dobra. W razie czego, to uleczy się, jak będziemy mieli tak mało HP.
Nie widziałam.
Tylko na mnie też uleczy, ale nie, jak ja dam radę. Co? Dobij go!
Nie.
Czemu się nie uleczyłeś tak właściwie?
No bo nie widziałam, że ten.
No masz ulta przecież. Ja mam 7. Dobra.
Mam czwartą rangę już na Poco. Mam 8.
Jest skin do Colta już? Nie, co jest tutaj nowy. Nie ma nic nowego.
Czekaj. Chcę sobie przyjrzeć. O, niedługo. Ten. Jak będzie 10. level na karnecie, to megaboxy.
No. Jak widzicie, jest powrót do Brawla. Jest ten powrót.
Ty.
No bas, są nowe postacie właśnie.
Dobra, ja chcę sobie obejrzeć postacie, bo w sumie...
48 postaci już jest.
Co?
Z Bale, jakiś, jest pułkownik, jest Buzz, Low. Low jest fajny, fajnie wygląda. Colette to ja już wiedziałem, że jest Colette. Tak samo Schultz, Amber oczywiście.
Albo ten jest ten.
Amber to legenda.
No. Sandy złoty była albo nie.
No już dawno było tak. Okej, no ja tutaj gram Coltem na zbiorach klejnotów, a ty do zbiorów klejnotów byś mogła wziąć sobie Szelkę, moim zdaniem. I ją ulepsz od razu. Dawaj Szelkę. I lecimy, myślę, tak, jeszcze z jakimś randomem sobie zagramy. A być może jakiś mój kolega będzie online, nie wiem. Jeszcze jednego kolegę mam na razie w znajomych. A czy jeszcze będzie jakiś... Nie wiem, czy moi koledzy, z którymi nagrywałem wcześniej, dalej mają jeszcze Brawla. Nie, Szelka, nie. Nie zrobisz tego.
Ja myślę, że mam dużo postaci.
No na razie tyle pucharków to...
Ale nie tylko z pucharków, jeszcze z
Dobra. No nie uciekła. No ja też. My to przegramy. My to przegramy, bo...
Ja mam ulta, ja mam ulta. Już to też mam jakąś ulta.
Musi być. Są oczywiście emotki, także...
Prawie i
To Shelly. Nie wiem, co.
Chciałabym mieć odblokowany safe.
Mapa.
O nie.
Kurczę, jednego klejnota mi brakuje do... Jakby ich tu zabić, tych tutaj, co w tych krzakach siedzą. Właśnie tak. Dobra, chodź Agata, uciekamy, uciekamy.
Czekaj, czekaj. Tylko to mnie dziesiąta.
Szybko. Chodź, chodź, chodź. No czekaj, bo ona mnie goniła. Jest, jest. Już myślałam, że to przegramy, ale jest. O, jeszcze gwiazdeczka, okej. Jest druga ranga na kolce nabita. Czekam, aż w karnecie coś się odblokuje. Czwarty poziom.
Ja mam 65 punktów.
Ja mam 115. Dobra, gramy duo w takim razie.
No duet.
I ja powiem szczerze, wybieram Nitę. Ja ją mam bardzo ulepszoną dosyć. No, czwarta moc, prawie szósta ranga.
Ja sobie ulepszę wszystkich.
Jeszcze kolta. I ja wezmę sobie.
Dobra.
Zbieramy.
Może nam się uda wygrać. Ja ogólnie Nitą lubię grać bardziej na duo niż na klejnotach.
No może tak. No.
Ja to miałam fajnego skina pandę do Nity.
No to nie miałeś nawet.
Ale to wszystko jeszcze da się tutaj.
Miałeś ośmiu
Tak, wszystko da się tutaj zrobić jeszcze.
Dużo by do M brakowało.
Będę zbierał klejnoty na karnet w ogóle. Ten wiecie, ten fajny. Nie, no czemu tu nie celuję? Nie! Co za... Ej, no patrzcie, w ogóle, wy to widzieliście?
Nie, nie, nie!
Ale dobra.
Ginę, ginę. Dobra, nie ginę.
Gdzie ty w ogóle jesteś?
No tu! Ginę.
Uciekaj do mnie. Uciekaj do mnie.
Nie wiem, co to jest.
No tutaj, nad tobą. Nie, dobra. No to ja się zajmę skrzynkami może lepiej. Widzę cię. Bierz cuba tutaj. Bierz cube. Szybko, szybko. Dawaj, dawaj, jest, jest, jest. Dobrze, dobrze.
Ja mam 9 teamów.
Dobrze, Agata, dawaj Rosę, dawaj Rosę.
Ja mam 9.
A jakby tak od tyłu jeszcze. O, dobra, jest.
Ja mam 11 pucharków.
Jest. I Poco jeszcze szybko go trzeba wziąć. Dobrze! I wielkie starcie, musimy to wygrać. I 13 cubów. Jako to... A, to jest z tym Coltem i ta Rosa, tak? A, nie było Rosy jest. Pięknie.
Na luzie.
9 pucharków. Jest na Nicie szósta ranga.
Ja mam 56.
Jest na Nicie szósta ranga.
Jeden pucharek i będę mieć.
No już niedługo mam w karnecie co, Brawl Boxa czy co? Tak, Brawl Boxa niestety.
Ja też robię.
To i to 169 gemów chociaż mieć. I tu 249 to mieć tylko tam z 8 klasami, nie wiem o co z tym chodzi.
Przemek, musimy wygrać, bo ja muszę mieć.
Czyli ty grasz Coltem, tak?
No.
Ja nadal będę grał Nitą, bo właściwie to na razie moja najlepsza postać. Ten film już ma naprawdę 12 minut zaraz.
Co? A my tylko 3 ten.
Dobra, weź tą skrzynkę i idziemy dalej. Są emotki. Fajnie, że są takie emotki. Idzie pierwsza drużyna, proszę bardzo. Dawaj, dobrze.
Okej.
Tego El Primo jeszcze trzeba.
Zginęłam. Poczekaj na mnie.
Aha, bo jest mało pucharów. Każdy ma jeszcze mało pucharów. Dobra, to też był bardzo łatwa gra. Bo słuchajcie, ja grałem.
Dobra, mam 100 pucharków.
Ja, słuchajcie, grałem z moim kolegą, który ma 15 tysięcy. On mnie zaprosił. No to jakby tam już byli gracze, którzy mają jakieś legendy i grali normalnie tak, że co chwilę ginęłem, a teraz, gdy ja gram z moją siostrą, mamy tak mało pucharków, to gramy z graczami, którzy mają mniej więcej tyle samo pucharków.
Uwaga, mam 100 pucharków. Jest, mam.
Niedługo będę tutaj klub tutaj,
To prawda. To jest przecena Megaboxa w sklepie. Ale my nie mamy tyle gemów.
no. Dobra, może byś sobie wzięła, może byś sobie wzięła tak, to.
No dobra.
Dobra. To co, lecimy? Duo? No, Agata. Agata, odezwij się.
<laughs>
No i mam nadzieję też, że cieszycie się, że jest powrót tej gry, bo ogólnie fajnie, fajnie oglądaliście, było dużo komentarzy, łapek w górę. Więc postanowiłem, że powrócę, bo też ja mam dużo fajnych wspomnień z tej gry. Od czego ty zginęłaś, Agata?
Od Barleya i Colta.
Co? Od nich? Kurczę, ja też prawie od nich zginąłem. Wara! Wara mi kont. Na pewno, że nie. Uff! Ale uciekłem fajnie. Nie! Dawaj, idź po niego, idź po niego, szybko, szybko, szybko! Jest, dobrze, dobrze. Nie! Czekaj tu na mnie, poczekaj tu na mnie. Razem to zrobimy. Mamy mało kiełów, no ty masz więcej ode mnie. Idź po skrzynkę, dawaj. Ja wypuszczę miśka i idź za... O nie, nie. Tu jest Rosa. Tu jest Szelka. Ty jak blisko, było jak blisko, jak blisko.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Biją, biją, biją.
Jest! Jest! Udało się!
Ja zginęłam przez...
Jest 9 pucharków. O, już siódma ranga na minucie, dobra, fajnie, fajnie. Czyżbym już miał ten czwarty poziom, czyżby była skrzynka? Tak jest, czwarty poziom w karnecie, skrzynka nosem. Może będzie! No niestety postaci nie ma. O, jest znowu ten. Token doubler, okej, fajnie. Fajna skrzynka była.
Też już niedługo mam, bo mam 45, 145. Dobra.
Dobra, to zagramy dalej.
Też...
Gramy dalej?
Dobra, gram dalej.
Jestem gotowy. Kurczę, fajnie się gra. Nic się prawie nie zmieniło tutaj. Cały czas tak samo się gra. No oczywiście postacie tylko są.
Ale ja myślę, no będę aktualizacja na pewno.
I to z wybraniem trybu się troszkę zmieniło.
Gdzie?
Jest pierwsza drużyna, możemy ją wziąć. Mamy więcej typów od nich. Nie!
Zginęłam.
O, no to klima został zniszczony. Nie bardzo. Było blisko. Barley. Dawaj tego kolta, dawaj go. Jest. O, ej, to łatwizna będzie właściwie nie wygrać, co nie?
Co? Zginęłam.
Czekaj, spokojnie. Ale łatwo się gra właściwie. Bo mam wrażenie, że tutaj są nowi gracze. O, mam zadymę, mam zadymę.
Dobra! Co już naprawdę?
A ty też możesz grać z ten
Dobra, ale czekajcie, bo ja otwieram teraz skrzynkę.
skrzynkę. Mam nosem ci otworzyć?
Nie.
Ty nosem, dobra.
Dobra, ty.
Ja zawsze nosem otwieram. Prawie zawsze jest szczęście. No Agaty niestety tego szczęścia nie ma. Zresztą w tych mniejszych skrzynkach prawie nigdy nie ma. Mogę kogoś uleczyć? Niestety nie. Dobra, ja gram Nitą na tej zadymie, bo właściwie kurczę, jak ja długo w zadymie nie gram. O, i mam wrażenie, że tutaj grają nowi gracze w Brawl Stars i nie za bardzo kumają, a my nie jesteśmy nowymi, po prostu mamy nowe konto. A o co chodzi w tej grze, no to doskonale wiemy. Ale dobry, dobry wybór akurat Colta na zadymę. Mamy jeszcze do tego Rose, fajny, fajny team.
Wow.
Nita. Jest gol, jest gol dla nas, strzeliłem bramkę.
Co?
Bardzo łatwo było strzelić tę bramkę.
Właśnie ta Roza mnie zabiła, ale Michi. O, okej. Ta Roza strzeliła. Super kliknął chętnie, zagraj ponownie. Jest taka możliwość, czy nie? O, okej, nie ma. Ale jest ósma ranga już na Nicie, okej, fajnie. Jakaś nowość. O! Pakiet poziomu 5 za 14 zł. 30 gemów, 600 mont, 1 mega box, okej.
Colt jest dobry na zadymy.
Tylko słuchajcie, nie wiem, co sądzicie o karnecie, bo moim zdaniem ten karnet jest gorszy niż tak jak było poprzednio, że po prostu no były te skrzynki, zbierało się i było lepiej, bo tak ten karnet jest lepszy i gorszy i jakby nie no, ulta naładował i strzelił. No nie, Agata! Czemu nie poszłeś w stronę piłki, żeby... Przecież nie, ona ja siedzi tu tutaj. Mogłabyś tutaj... Czekaj, zaprosimy sobie ją. Tą Rosę. Ona jest w bitwie. Chyba też zrobimy. Ja ją mogę zaprosić.
No ona nie
To się gra zaproszoną. Jest. Gramy? Dobra. Chciałabym zagrał Poco, mogę zagrać. Właściwie jeszcze nie grałem.
A ja mam go. Ja mam go.
Gdzie jest ona? A, tak, no.
Rosa is my name, botany's my game.
A, dobrze.
A trochę było, że ja mam...
Give me a beat.
Nie, nie wiem, dobra. Może się pomyliło, że ja mam mieć Nitę, a Agata ma wziąć Poco, nie wiem. Dobra, jestem.
Feel the power of music.
Niepotrzebnie
Like whatever.
Słuchajcie, mam małe lagi.
Dobra.
Ja mam ulta, ja będę strzelił. Dobra, ona strzeliła. Ja mam małe lagi jakieś.
Let's get this party started. Whoa, I got a bone to pick.
Nie, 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 nie. Okej, El Primo zrobił dziwne meczy.
Let's get this party started.
Jest, dobrze.
Teraz będę wygrać.
To ja wybiorę Nitę. Czemu? Ona nie chce z nami grać, czy co?
Nie wiem.
Dobra, nie wiem. To gramy jeszcze raz duo. I na tym zakończymy odcinek, bo już kurczę trwa bardzo, bardzo długo. To ostatnia gierka, słuchajcie. Graj szelką.
Let's do this!
O, no.
Dobra. Tylko
Tu chodź, do mnie masz przyjść, zobacz, dwie skrzynki były. Ty byś jedną wzięła, ja jedną i by było. Czemu ta Agata ucieka ciągle mnie? Bo byśmy mieli więcej cubów. Dobra, czekaj, ja postaram się wziąć te cuby.
Kolce kogo zabiłam, ale on też mnie.
Nie. Dobra.
Na mnie, poczekaj na mnie, bo
Dobra. Ale sorry, kurczę. Ten cube tak wyleciał do mnie, ja chciałam poczekać tak długo. Uciekaj stąd, uciekaj stąd, uciekaj! Dobra, tego El Primo możesz dobić. El Primo, szybko strzel w niego! Bierz cube i uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, poczekaj tu w krzaku może, żeby tak za bardzo się nie oddalić. I będzie ciężko, ale spróbujemy.
Nie, ja ginę. Czyżby? Nie, dobra. Ulta, ulta! Okej. Miałaś od razu już ulta strzelić z niej.
No.
Dobra. Słuchajcie, odcinek już ma 25 minut jakieś dokładnie.
No, prawie.
I no już kończymy. Oczywiście odcinki z Brawl Stars będą się pojawiały. Może nie codziennie, ale no dosyć często. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.